On jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Jesteś dla mnie, a ja dla Ciebie. Najjaśniejszą gwiazdą na niebie. A gdy tylko w Twe oczy patrzę, wiem, że będziesz ze mną na zawsze.
Co dzisiaj robiłeś? Dzisiaj udzieliłem mojemu tatusiowi Komunii Świętej. To wam chciałem powiedzieć. Udzieliłeś tatusiowi Komunii Świętej? Zaprowadziłeś go do kościoła? Nie, nie chciał iść. Ale ja po powrocie z kościoła rzuciłem mu się na szyję i uściskałem go tak mocno, jak tylko mogłem. I co ci powiedział? Tatuś powiedział, co ci się dzisiaj stało? A ja odpowiedziałem, tak bardzo cię kocham, tatusiu. I w ten sposób udzieliłem mu Komunii Świętej. Drogie dzieci, bardzo was proszę, jak wrócicie do domu, żebyście się rzucili na szyję mamusi i tatusia i im udzielili Komunii Świętej. I im udzielili Komunii Świętej. I im udzielili Komunii Świętej. I im udzielili Komunii Świętej.